Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus na wieki wieków. Amen. Sia lodato Gesù Cristo, sempre sia lodato. Kochani moi, szczęśliwie, bo już na terenie Polski, w tym momencie z Francji, Belgii, po tych pięknych rekolekcjach, po tej wspólnej modlitwie już na ojczystej ziemi. Cieszę się z tego bardzo, ponieważ jutro, dwunastego czerwca, dwudziesta szósta rocznica święceń kapłańskich. Dla mnie każdy rok, jak dla każdego księdza, wspomnienie tamtego wydarzenia, kiedy przyjęliśmy święcenia kapłańskie, to wielki dar, jakiego człowiek chyba nie będzie w stanie do końca pojąć, do końca życia i nigdy nie pojmie, jak wielki dar otrzymał wtedy właśnie, a ja otrzymałem, jak wiecie, święcenia kapłańskie w archikatedrze łódzkiej i było nas właśnie w zeszłym roku razem, zebraliśmy się, my kapłani, obchodziliśmy wtedy dwadzieścia pięć lat kapłaństwa i pragnę przypomnieć to również na portalu. Jutro zobaczycie, na nowo chcę wam przypomnieć, jaka to była uroczystość dla mnie ważna i w Niegowici, a także i w Częstochowie, razem z tymi, którzy należą do rodziny domów modlitwy świętego Charbela. I polecam się wam modlitwie również i w tym roku. Wiem, że modlicie się codziennie za mnie, ale jutro też Panu Bogu dziękuję szczególnie za ten dar. Oczywiście to tak prywatnie chcę sobie podjechać jutro też do katedry, bo akurat dojadę do Łodzi, do katedry na godzinę dwunastą, aby dołączyć się do mszy świętej właśnie w, w katedrze tam, gdzie przyjąłem święcenia kapłańskie, by dziękować Panu Jezusowi za ten dar. Jeśli ktoś byłby koło Łodzi i byłby o dwunastej w katedrze, to zapraszam na wspólną modlitwę. Moi drodzy, natomiast takie już spotkanie modlitewne, które będzie miało miejsce w Konstantynowie Srebrnej, to jest Srebrna, tak się nazywa, Konstantynów, w tamtejszym kościele, gdzie proboszczem jest ksiądz doktor Roman Piwowarczyk. Będzie tam również msza święta. Oczywiście, jak zawsze, będą relikwie świętych Jana Pawła drugiego, świętego ojca Charbela. Ta msza święta będzie właśnie czternastego, a więc pojutrze czternastego o godzinie dziewiętnastej. Zapraszam do Srebrnej Konstantynowa. Oczywiście wiozę obraz, kopię obrazu Matki Bożej w Niebowziętej z Niegowici, więc przed tym obrazem też wspólnie podziękujemy w modlitwie. Będzie też adoracja Najświętszego Sakramentu i będzie oczywiście błogosławieństwo, modlitwa Właśnie z prośbą o uzdrowienie za wstawiennictwem świętego ojca Charbela. Dlatego tu tak na z drogi po prostu pragnę zaprosić. Natomiast jutro, pojutrze, trzynastego właśnie będzie trzynastego czerwca na Retkini w kościele Najświętszego Serca Jezusowego też msza święta o osiemnastej. Będziemy informować i tam będzie też ważne wydarzenie, a mianowicie wspomnienie wizyty Ojca Świętego, który był w Łodzi, Jan Paweł drugi Święty w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku. To będzie wspomnienie tej wizyty. Tam też mam mieć krótkie świadectwo. Będzie wspólny śpiew, modlitwa. Wszystko w Kościele Najświętszego Serca Jezusowego na Retkini w Łodzi rozpocznie się trzynastego czerwca o godzinie osiemnastej. Więc Retkinia, a czternastego czerwca w Srebrnej Konstantynów o dziewiętnastej msza święta wspólna. Zapraszam Was bardzo serdecznie, będą informacje na naszym portalu. Pozdrawiam wszystkich Polaków raz jeszcze w Belgii, we Francji, których też spotkałem, którzy uczestniczyli we wspólnej modlitwie. Naprawdę jesteście wspaniali. Niech Pan Bóg Wam błogosławi. No i do zobaczenia już w tych dniach w Polsce, ale też i przygotowaniu do wyjazdu wspólnego wielkiej pielgrzymki do Słowacji. Zapisujcie się, bardzo to proszę. Szczęść Wam Boże.